Pierwszy link w opisie. Pamiętajcie. Serwus YouTube, dzień dobry wszystkim, bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale, serdecznie Was witam w nowym filmie, słuchajcie, dzisiaj, no musimy porozmawiać o poważnych sprawach, słuchajcie, poważne sprawy tutaj yy, dzisiaj, bo, bo czas porozmawiać w końcu o tym, no co się kurczę dzieje z Minecraftem, bo tego Minecrafta nie było od tygodnia na moim kanale, także dzisiaj sobie o tym porozmawiamy, ale zanim to, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten. E, zapraszam serdecznie na mojego Instagrama Milka przez dwa, ponieważ miałem tam sto tysięcy do dwudziestego piątego czerwca, taki challenge. No i jeżeli chcecie kupić taką bluzę jak ta, e, albo koszulkę, albo case'y, albo plecaki i tak dalej, to wszystko macie w opisie, także serdecznie Was zapraszam do opisu. Pierwszy link to jest i naprawdę są tam mega spoko rzeczy i jeżeli coś kupicie, to koniecznie wyślijcie mi zdjęcie właśnie w tej rzeczy kupionej na moim Instagramie, ponieważ tam odpisuję, także no, koniecznie wbijajcie na tego Instagrama i, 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 i tyle, słuchajcie, i tyle. A my już przechodzimy do głównego tematu naszego odcinka. Bo jak zauważyliście, to słuchajcie, od jakiegoś czasu Minecraft się w ogóle u mnie nie pojawia na moim kanale i to ogólnie jest dlatego, że no kurde, no jest ciężko, dlatego że nie ma Eliski. Ja nie mam po prostu z kim nagrywać tego Minecrafta, jestem sama, zostawiona sobie. No i jest to dosyć problematyczne, ale jeszcze bardziej smutniejsze jest, jeszcze bardziej smutne chyba, bo jeszcze smutniejsze jest to, że jakby nagrywając te wszystkie odcinki, teraz ostatnio to takie vlogowe, w sensie z quizów, z oglądania moich filmów, z reakcji i tak dalej, to jakby mam wrażenie, że jakby do większej ilości odbiorców to trafia, większej ilości ludzi się to podoba, a Minecraft już tak niekoniecznie, także no, no nie wiem za bardzo, co z tym faktem zrobić, ale słuchajcie, no zobaczymy, więc no wbijmy sobie po prostu zaraz do Minecrafta, no i zobaczymy, co tam ciekawego. Dobra, więc tak, jesteśmy, słuchajcie, jak widzicie oczywiście w Minecrafcie, klikamy multiplayer oraz lecimy na nasz serwer, na ten mój serwer z Eliską. No i ogólnie co, no słuchajcie, no popatrzcie, zauważcie, to ja, ja nie mam pojęcia, co mam zrobić, żebyście po prostu byli zadowoleni, dlatego że no nie ma Eliski, w dalszym ciągu tak jak jej nie było, tak jej nie ma. I nie będzie jej pewnie jeszcze długo. No musimy jakoś, słuchajcie, jakiś okup może wprowadzić, coś takiego, no nie wiem, cokolwiek. No bo jak widzicie, tutaj, słuchajcie, nic się nie pozmieniało, żadnej Eliski, żadnych tabliczek nie ma, także mega problem. Eee, no i po prostu i, i, i jest kiepsko, też nasza ta wioska się nie rozrasta, jakby dalej są te owce, są krowy i to jest jedyny, jedyna większa rzecz tutaj na tym, yy, na tym świecie, na tym serwerze. Jest tam mój domek, tu jest domek Eliski i no jest słonecznik i słuchajcie, to dosłownie tyle, więc no ja nie wiem po prostu, co mam tutaj więcej robić, jakby nie wiem, co mam robić z tym entity i tak dalej. To jest mega przykra sprawa, bo naprawdę nie mam totalnie pojęcia, co dalej. No i to jest teraz od was wszystko zależy, dlatego że to wasze komentarze będę dzisiaj czytać. I w tych komentarzach chciałabym, abyście zawarli, co byście chcieli oglądać z Minecrafta na moim kanale i czy w ogóle byście chcieli oglądać Minecrafta na moim kanale, ponieważ no nie wiem, jakby ja mam wrażenie, że to, to wam się nie podoba, to wam się nudzi, to widać na wyświetleniach i to nie chodzi o to, że e, Milki się patrzy tylko na wyświetlenia, bo to daje pieniądze, ale jakby zauważcie, że wyświetlenia to są odbiorcy, to jest ilość odbiorców. I jeżeli widzę, że na odcinku z Minecrafta jest dwadzieścia tysięcy wyświetleń, czyli powiedzmy, że dwadzieścia tysięcy odbiorców, a na odcinku z vlogu jest ponad dwa razy więcej odbiorców, czyli pięćdziesiąt tysięcy, na przykład w tym odcinku, jak o, rozwiązuję same quizy, bo tam jest pięćdziesiąt tysięcy na przykład wyświetleń, no to już widzę, że kurczę, no Bardziej wam się podoba coś innego, słuchajcie, a też to coś innego sprawia mi więcej w sumie frajdy de facto, bo jakby no bardziej mi się to podobało, nagrywanie tych samych quizów i tak dalej, bo było to ciekawe i śmieszne niż taki Minecrafcik, bo w tym Minecrafcie teraz w zasadzie nic się takiego nie dzieje, bo nie oszukujmy, gram w Minecrafta parę lat, dokładnie nawet nie wiem ile, ale no kurczę, gram w Minecrafta od dwa tysiące jedenastego roku chyba, jakoś tak, no w każdym razie dłu-, dłu-, długo już po prostu. No i wiecie, jakby to jest mega przykre, że po tylu latach Minecraft mi się po prostu strasznie znudził i nie mam pomysłów zupełnie, co mam tutaj robić, dlatego że jakby każdy odcinek Minecraftowy wygląda identycznie tak samo, w sensie jakby każda seria, że mm, robię jakąś serię, jest jakaś zła postać, wiecie o co chodzi, jest wielka walka z tamtą postacią, e, potem jak ktoś, nie wiem, umiera, ktoś zostaje porwany, potem y, otrzymujemy tą, y, ten, tą osobę z powrotem albo coś, nie wiem, zmartwychwstaje, whatever. E, no i potem ten, no i potem co? No i potem e, wygrywamy, niszczymy tą złą postać i wszyscy są szczęśliwi. No i potem znowu pojawia się kolejny problem i słuchajcie, i tak w kółko, w kółko, w kółko. I to jest mega smutne, że tak wszystko wygląda. Próbowałam, słuchajcie, też coś nowego, czy znaczy coś now-, nowo starego, okej, tak powiedzmy. E, czyli po prostu polecieć sobie do, e, jak to się, o Jezus, nie chciałam tego, op-, nie, nie chciałam, nie, przepraszam, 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 nie chciałam trafić w to, tylko zombie. W każdym razie, tak jak mówię, jakby ogólnie to, y, co ja, o, co ja, co ja w ogóle mówiłam? Ja nawet, ja się przez to, przez to, przez tą lamę się wybiłam, słuchajcie, zupełnie z rytmu. E, ale w każdym razie, tak jak mówię, no, aha, próbowałam, słuchajcie, stworzyłam nową serię, czyli tą Mleczną Krainę, którą wy kiedyś lubiliście, ale no teraz się okazuje, że no jakby tak średnio w sumie ją lubicie, w sensie jakby, nie wiem, wydaje mi się, że to, ja się jarałam strasznie akurat tym, tylko że no wy niekoniecznie, tak mi się wydaje, bo też to się odzwierciedlało na wyświetleniach i na czasie oglądania i do strasznie małej grupy odbiorców to trafiało, także słuchajcie, no szczerze powiedziawszy nie wiem co z Minecraftem, a nie ukrywam, że o wiele łatwiej mi robić inny content, czyli ten taki vlogowo-rozrywkowy, dlatego że jakby na to mam pomysły cały czas i jest to fajne, jakby fajnie mi się to robi, ale nie mówię też, że Minecrafta mi się nie fajnie robi, bo jakby Minecraft to jest moja ulubiona gra mimo wszystko, jakby mam do niej największy sentyment na świecie. Tylko ja nie wiem, co by się, by się wam spodobało, bo cokolwiek ja zrobię nowego, to jakby wam się to raczej nie podoba. W sensie jakby no, wolicie oglądać i tak inne moje filmy niż Minecrafta, chociażbym poświęciła na tego Minecrafta dosłownie wszystko. E, także no nie wiem za bardzo, co z tym faktem zrobić, ale no i dziękuję swoją drogą, że oglądacie i słuchacie tego, bo to jest, to jest dla mnie ważne, jakby to jest naprawdę bardzo ważne dla mnie, dlatego że Minecraft to jest, to jest, to jest sentyment po prostu i tutaj chodzi o mój kanał. No, także jakby no chciałabym, żebyście mi po prostu dali znać, bo jakby robię fabułę też w Minecrafcie, pewnie zauważyliście jakby to, co robię cały czas, wszystkie moje te, jakby te, no wszystko dosłownie, co robię z Minecrafta, to jest fabuła. Czyli coś wymyślane, jakby taki, można powiedzieć, że ustawiany trochę content, ale to wiecie, to ma wszystko swój scenariusz i tak dalej, to jest coś jak po prostu film w kinie albo serial. E, a bardziej w sumie serial, taki <laughs> bardzo y, ubogi, ale jakby serial, co nie wiecie o co chodzi. E, no i też kurde, dlatego to jest no ciężka sprawa, ciężka dosyć sprawa z tym wszystkim.
Jest to taki pół serial, pół, pół naprawdę się to dzieje, e, bo wiadomo, że trzeba parę rzeczy jakby uzgodnić z innymi i tak dalej. No ale w każdym razie nie wiem, no słuchajcie widzowie, to jest taka ciężka sprawa, bo naprawdę czuję wypalenie zawodowe, jeżeli chodzi o Minecrafta i jakby tak trochę mnie to boli i szczerze powiedziawszy, ja mam, y, powiem wam o moim planie na po maturze, dlatego że jakby miałam taki plan po maturze, o którym sobie mało osób wiedziało, bo to był taki strasznie niepewny plan, bo nie wiem, czy dałabym radę. Dlatego, że jakby po maturze planuję na pewno iść do jakiejś normalnej pracy, ale to nie oznacza, że kończę z dułem coś. Ludzie, ja, ja tej planowałam otworzyć trzeci kanał, słuchajcie. I tak, na jednym kanale robić vlogi, czyli na tym, który teraz oglądacie, na drugim Amonga, a na trzecim Minecrafta i otworzyć właśnie kanał Milky Minecraft. To jest dziwne. To jest bardzo dziwne, co ja tutaj znalazłam. Nie wiem, o co chodzi. E, no, jakby taki był plan, z tym, że właśnie problem jest taki, że ja nie mam pojęcia, co ja mam z tego Minecrafta nagrywać, bo jakby no żadna seria wam tak do końca nie siada i to widzę i jakby niektóre serie wam siadają, siadają jednej części, inne serie drugiej części. Nie ma takiego, wiecie, punktu spojenia, tak jak na przykład było Palionowo, które wszystkim siadało i wszystkim się podobało i każdy lubił to oglądać. No i tyle. Yy, także, no możecie dać... Fuck, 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 fuck! Dobra. Wow! Co tu się dzieje? Nie, nie! Duszki, duszki, duszki. Tego się nie spodziewałam. Sorry widzowie za te krzyki, ale naprawdę się tego nie spodziewałam. Okej, mamy tutaj takie coś, co zabierzemy, co zabierzemy, to co zabierzemy, to, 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 to. Okej, sorry za te krzyki, naprawdę jakby po prostu się strasznie zestresowałam, nie chciałam umierać. E, no i kontynuując to jakby właśnie, no szukam takiej dobrej serii, no nie wiem co, co po prostu, czemu tu nie ma skrzynek żadnych? Co to ma znaczyć? Ale mnie oszukali. No więc takim, w każdym razie szukam właśnie takiej serii, która byłaby idealna dla was, po prostu nie wiem, co byście chcieli wy oglądać, także proszę was serdecznie o to, abyście mi dali jakiś pomysł na to. No i napisali mi, co chcecie oglądać i wtedy bym, słuchajcie, wszyscy byli szczęśliwi, dlatego że ja bym wiedziała, co dla was nagrywać, żeby wam się to podobało, mi by to się też podobało, wam by się to podobało i wszyscy byli po, po prostu zadowoleni. No bo jak mówię, nie tworzę ja tego kanału, tylko tworzymy wszyscy razem, więc słuchajcie, jednak muszę, znaczy nie, że muszę, ale chcę po prostu wrzucać na ten kanał filmiki i treści, które podobają się i mi, i wam. Także no, ile tu jest grzybów w ogóle, wow, damn. No, także no możecie dać znać, słuchajcie, co o tym wszystkim myślicie. Eee, ja powiedziałam wszystko to, co chyba miałam do powiedzenia, że no strasznie mi zależy na was i strasznie mi zależy na YouTubie i też na Minecrafcie, że nie chciałabym, żeby, wiecie, żeby jakieś same quizy przejęły mój kanał, mimo tego, że jest to oglądalne, bo jakby Minecraft to jest totalnie moja największa pasja, także no... Aha, no i jeszcze jedna sprawa. Nie piszcie mi o powrocie do Palionowa, bo to się nie wydarzy na pewno. Także słuchajcie, wszystko, tylko niestety nie to. Ale całą resztę, jeżeli będziecie mieć po prostu jakieś pomysły, to śmiało walcie, piszcie, e, bo ja dzisiaj wszystkie komentarze będę czytać, także no, po prostu piszcie komentarze, co o tym wszystkim myślicie. My sobie tutaj troszeczkę pokopaliśmy w sumie rzecz, także myślę, że spoko odcineczek był, mam nadzieję. No i sorki, że taki jakby informacyjny, jakiś vlogowy i w ogóle wiecie o co, jeszcze no vlogowy, no to nie był vlogowy, no wiecie o co chodzi, jakby nie był taki jak zawsze, ale No strasznie zależało mi na tym, żeby o tym powiedzieć, żeby o tym pogadać. Także mam nadzieję, że po prostu wyrazicie swoje zdanie na ten temat, a ja serdecznie Wam dziękuję. Tym akcentem kończymy. Do zobaczenia. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści oraz o piętnastej trzydzieści na moim drugim kanale Milky Plus. Życzę Wam wesołych świąt, spędźcie je z rodziną. No i oczywiście nad moimi odcinkami to, to też możecie sobie pooglądać w wolnym czasie. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, widzimy się później tak jak zawsze. Wesołych, cieplutkich świąt. Do zobaczenia, widzimy się później. Cześć!